Dzień dobry bardzo. Diablo czwóreczka, panie i panowie. Piękna sprawa. Prezentuję nekromantę pod kości. Bez szkieletów i golema, bo mi szkoda było miejsca na dość wąskim pasku umiejętności, żeby wrzucić jeszcze to tamto. To jest główna umiejętność, którą chcę pokazać. Zużywa całą manę za zużycie tej esencji. To jest esencja nekromanty, ale to mniejsza o to. Dodaję jeszcze więcej, więc esencji pasowało wbić trochę. Nie jest jeszcze jakoś specjalnie szału nie ma, dupy nie urywa. Natomiast dobra, o buildzie. O buildzie po pierwsze. Jest pod redukcję obrażeń jako taką. Zwłaszcza to samotna warta. Ona działa też dobrze z golemem. Golem mógłby redukować też obrażenia, jakby był pod krew. Jeszcze ściągać na siebie i tak dalej, bo tanka to już zbudowałem. I polecam golema pod każdy build, nawet jak sobie poświęcisz szkielety, to żeby mieć tego golema. Ja chciałem mieć jeszcze zniedołężenie, ponieważ kocham. Odkąd miałem tanka, a redukcja obrażeń jest to, w czym budowałem. No to jakby to powiedzieć, pokochałem zniedołężenie, a tej klątwy potrzebuję, żeby regenerować esencję i hapeki. I teraz mam dwie klątwy. Podobno są itemy, które wymagają nałożenia obu klątw. Na przeciwnika jeszcze takiego itema nie dostałem. Co do budowania tanka. To był... bardzo mi się podobał. Ale trzeba było zmienić z jednego powodu. Miałby wszystko po trochu. Żniwa, bo redukcja obrażeń. Krwi trochę, bo miał hapeki, to przytłoczeniem robił. Trochę damage'a, ale trochę damage'a chociaż było też potrzebne tankowi. No i jeszcze klątwę i ulti falę wziąłem. I po prostu nie szło znaleźć itemów, natomiast jeśli chodzi o kości, to dużo tego robi, no jakieś więcej obrażeń krytycznych od kości to jest dość częste. Teraz tak, wracając do meritum buildu. Zostaje mi dużo punkcików, bo nie muszę ulepszać szkieletów. 3, 6, 9, 12, tu golem ma jeszcze 15. Zamiast tego mam trochę samotną wartę i memento mori.
Trochę pasywów, ale ulepszone umiejętności. Na ogół ludzie pewnie, tak jak ja też jak zaczynałem, raczej rozwijają pasywki. A tu chodzi o to, że jak rozwiniesz umiejętności, to też mają jeszcze więcej damage'u. A punkcików mam, bo nie ulepszałem tego. Ani tego. Czyli szkieletów. Reasumując. Włócznia z kości, fajna sprawa. Jak bije się ze zwykłymi mobkami, to kościane odłamki zdecydowanie kocham w porównaniu do tego, co miały żniwa z tą redukcją obrażeń. One fajne generują esencję na wielu przeciwników. Na bossa żniwa to 4 punkty za cios to jest za mało. Jak jest samotny boss, bo czasem są z przydupasami. Kościane odłamki wydają się niewygodne, bo tak jeden w lewo, drugi w prawo, trzeci środkiem, ale no, jako tako generują esencję, a przy okazji mają troszeczkę damage'u, żeby wesprzeć też włócznie i nukę. Nuka sama, to już ostatnia rzecz będzie chyba. Nuka sama wymaga tej umiejętności, żeby faktycznie ten krytyk siadł. Ale ta umiejętność tutaj, to rozwinięcie jest wygodniejsze, żebym po zużyciu całej many nuką zgenerował jej trochę. Dobra, i jeszcze taka rzecz typu potrzebuję więcej many, więc na przykład na to skosna esencja już mi da około 100% dodatkowych obrażeń przy pełnej manie. Zainwestowałem też 3 punkty umiejętności w 9 man. Więcej many mi daje też poświęcenie magów, więcej szansy na kryta wojowników, więc poświęcanie jest raczej dla kości całkiem mechanicznie jest bardzo pasuje. To jest fajne. Golem byłby lepszy. No ale chciałem mieć też ulubioną moją klątwę, więc golem daje mi więcej obrażeń, jak już siądzie krytyk. Taka sytuacja. Idziemy na przygodę. Podbijemy sobie twierdzę. Ostatnia mi na mapie została, już tam byłem odwiedzić ich. Tu im powiem wszystkim witaj. Bo są też inni gracze tutaj. Tędy się trzeba. No i teraz jeszcze tylko pokazać, jak to działa faktycznie. Ranga świata jest trójeczka, czyli na około 54 mojego levelu powinna robić wyzwanie.
Twierdza jest zawsze dwa levele wyżej niż ja mam, czyli jest trochę jeszcze większe wyzwanie. Damage trudno ocenić, bo skaluje się... O, ale mi zacięło. Skaluje się damage odnośnie krainy, w której jesteś. I jak tutaj wywalę, nie wiem, z 50 tysięcy damage, mam nadzieję, chociaż nie wiem, jak się tutaj skaluje, tak przy Kijowosadzie, pierwszej lokacji, gdzieś tam, pierwszej stolicy, byłoby to ze 2000 damage'a na tym levelu. Teoretycznie nie można się za bardzo podzielić w tym momencie, kto jaki damage robi. Trzeba by jeszcze dodać, gdzie taki damage robi. Natomiast po prostu jak ściągnę elitę na strzała, naprawię strzała, to już myślę pokażę. To tamto będę się tutaj bił z bandytami. Chodzi mi o wejście do zrobienie fortecy po to, żeby użyć tego widma Nuki ze dwa razy na głównym bossie i może akurat dziabnie ten krytyk, żeby pokazać, że fajnie schodzi, tak hapeki schodzą. Także mam trochę leczenia tutaj, mam trochę redukcji i trochę obrażeń i to jest w sumie wszystko fajne. Idziemy, trzeba składzić przybocznych kapitana. Najpierw dwie klątwy, mamy może to na ręce, o i nie ma Moonstona. To jest minus tego buildu. Jedna elita poszła duchem. Ten sobie zrypniemy tą manę. Można włócznia. To była elita, poszła na strzała od ducha, czyli jest dobrze. Dobra, musimy tych żółte miejsca chyba. Dobra, zacznijmy od środka, bo jest blisko. Hop, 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 hop. Odsłonięcie mu i duszę. No, dostałem jakiegoś... No, nie siadł kryt. Dużo mniejsze obrażenie bez krytyka. Gdzie mam eliksir levity? Mam. Potem też zużyłem. Dobra, może przyspieszymy jednak tymi włóczniami. Też do magazynu chyba lepsze. Dobra, jeszcze te żółte. Aha, te żółte jeszcze mi będą dropić jakieś te itemy. Do magazynu klucz, coś tam jeszcze. Bieda koń. Kotion. Bieda koń, ale ma klapki na oczach, fajnie. Wychodzimy z konia. To, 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 No i proszę, tak ich rozwaliło, że aż glif. Ciemność to pewnie jakiś dobry. No, zawsze dobrze wziąć glif. Ciemność to nie będzie pod mój build. Mana, bo duszek jakby teraz poszedł, to by było mało. Many, na damage, klątwy i masz. Nie, bez krytyka. No i coś dzisiaj mi, coś teraz mi nie siadają te krytyki, żebym to pokazać, no ale bywa i tak. 93 tysiące damage'a z kryta. Szkoda, że był na oglisku, bo wpadłby pewnie cały.
Dla ciebie to już koniec.
Można to. I Boże. To ma regenerację minutę. Ok, jeszcze tam jest żółte. Jak te klapki wyglądają jako tako. My horse is amazing. Look at my horse. My horse is amazing. Barykada. Pojawią się jakieś tegesy. Włączymy. No, nie jakoś specjalnie ciekawo się gra. Ale w sumie dość łatwo jak na tą trudność. Co prawda wypiłem ze 2-3 potiony. Bum. Kolejny bum. Gdzie jest ulta? Pokażcie mi, gdzie jest ulta. Nie ma tutaj, jest. No nie siadł. Teraz mi nie siadało, kurde. Jak już chcę nagranie zrobić takie, żeby można je było pokazać, to tyle, no. Build widocznie ma swoje minusy. No, ale zobaczymy jeszcze, co pokażę na głównym bossie. A właśnie, te wspinanie się tutaj jak Indiana Jones, inna, albo inny Tomb Raider. To jest fajny dodatek. Wystarczy kliknąć spację, ale jest coś. Tędy się nie idzie tutaj. Żebym poszedł. Okej, to tędy po prostu. No, będzie już bosik? Myślę, że tak. Jest coś. Nie wiem, czy klątwy w ogóle działają na bossa.
Odsłonięcie i do szkieletu. Spadł całkiem nieźle. Całkiem nieźle spadł, głównie bo z tej twierdzy. Więc to pokazało i jestem dumny z tego, że się udało ten build po prostu tutaj pokazać. Mam nadzieję, że nie mamrotałem jakoś za bardzo cicho. Idę jeszcze zasadzić komuś nukę jedną. Byle komu. Jak znajdę. Dobra. To jest odbicie twierdzy. Ostatnia twierdza chyba, którą potrzebowałem na mapie. No to tyle. Build pod kości, bez szkieletów, bez golema. Daję sobie radę na randze trzeciej, a przynajmniej są pod niego itemy. I to dużo itemów jest pod kości. Do widzenia. Z Bogiem i boginią zostańcie. Wszystkiego dobrego.